Cześć, witajcie, słuchajcie, dwudziestego drugiego listopada, za oknem biało, dzisiaj skoro świt, jeszcze ciemno było, biały puch mnie obudził, blask po prostu zza okna, jeszcze ciemno, a jaśniej niż zwykle, no bo dwudziestego drugiego listopada mamy w porze zimowej, w okresie zimy, w okresie yin, w okresie wody, mamy okres nazywany małym śniegiem i właśnie dzisiaj rozpoczął się i proszę, jak punktualnie ten śnieg spadł. Moje prognozy sprawdzają się, no bo bazują na bardzo dokładnym, bardzo starożytnym kalendarzu. Zapraszam na omówienie bieżących tematów. Jak zapewne wiecie, wczoraj wieczorem naszego czasu, późnym wieczorem czasu moskiewskiego Władimir Putin wygłosił orędzie dotyczące odpowiedzi rakietom średniego zasięgu na ataki bronią zachodnią sterowaną przez specjalistów Zachodu na terytorium Federacji Rosyjskiej. Spodziewałem się, że smok, o jakim mówiłem w mojej prognozie, a którym jest klasycznie tutaj car rosyjski Władimir Putin, w końcówce roku może wznieść się do tego właśnie bardzo niebezpiecznego szóstego poziomu, skąd już jest bardzo blisko do żałosnego smoka. To samo tyczy się drugiej strony, bo tu mówimy o rozgrywkach między cesarzami, między imperatorami na bardzo wysokim poziomie. Ta gra, tak jak pokazywaliśmy, ten rok będzie się składał z pewnych poziomów, prawda, z tych sześciu poziomów, kiedy ten smok z jaja inkubuje, wykluwa się, uczy się świata i siebie i później dąży do potęgi, aż oderwie się od ziemi. I teraz właśnie, czy to już ten szósty poziom, czy to ten niebezpieczny szósty poziom, no sami zastanówcie się. Rok, tak jak przewidywałem, trudny, konfliktowy, miasto Kazań, miasto Smoka zajęło w nim swoją znaczącą rolę i tam rękawica rzucona wprost w twarz drugiej stronie z podniesioną przyłbicą powoduje gwałtowne, nerwowe odpowiedzi. No i tutaj drabina eskalacji oczywiście nie jest bez końca. My już wyszliśmy bardzo wysoko, ale to jeszcze chyba nie jest ten szósty poziom, no bo przewiduję, że grudzień i styczeń mogą być takimi momentami, gdzie no to już raczej podsumowująca szósta linia, ta najwyższa heksagramu, będzie definiować wydarzenia w skali świata, w skali globu. Moi drodzy, słuchajcie, prognoza roczna Smocza była po publikacji z Joanną u niej i u mnie przez chwilę upubliczniona, nie tylko dla wspierających, ta prognoza sprzed roku, z grudnia.
I, i ci, którzy zdążyliście ją obejrzeć, to pewnie zauważyliście, jak wiele się potwierdziło. Ja tylko przypomnę, że tam jeden z podsumowujących slajdów, który był, to był slajd na temat obrazu Edwarda Okunia i tej metafory, którą on niósł, Edward Okuń, My i wojna. Taki piękny obraz, piękny, secesyjny, taki jeszcze w nurcie młodej Polski, prawda? Wspaniały, wspaniały artysta i wspaniały przekaz. Spróbujcie ten obraz sobie odszukać, spróbujcie wczytać się w jego przesłanie i on jest też bardzo dobrą wskazówką, jak podejść do tego szaleństwa, które wokół, a którego nam brakować nie będzie, w sensie nam, czyli światu, ale nie my powinniśmy w nim uczestniczyć i tak właśnie postawić kołnierz jak i naciągnąć kapelusz, otulić się szczelnie od świata, który zwariował i podążać swoją drogą, swoją ścieżką. Pamiętajcie, co jest na tym obrazie, wczytajcie się w jego przekaz, w jego przesłanie, jaka tam jest metafora, a tytuł tego obrazu to jest My i wojna, Edward Okuń. Moi drodzy, słuchajcie, no dużo się dzieje, niestety jest to w trendzie i w zgodzie, i w koncepcji smoczej, wszystko, o której mówiliśmy właśnie w grudniu rok temu. Ja przypominam, że grudzień za pasem już niedługo, piętnastego w Warszawie na ulicy Filareckiej trzy o szesnastej się spotykamy w niedzielę na spotkaniu noworocznym, a później w sobotę dwudziestego pierwszego grudnia w ważnym momencie, w, w kulminacji energii szamańskiej, energii yin, kontemplacji, medytacji prognostycznej, takiej właśnie dywinacyjnej, dobrej aurze spotykamy się w Krakowie dwudziestego pierwszego grudnia w sobotę na ulicy Karmelickiej siedem o godzinie osiemnastej. Moi drodzy, te dwa spotkania cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Proszę, klikajcie, zapisujcie się, żebyśmy wiedzieli, ilu was się spodziewać, ile was będzie. Przekaz pewnie będzie się różnił ze względu na to, że każde z miejsc niesie swoją wibrację, każda grupa też niesie swoją wibrację, swoje pytania, swoje oczekiwania. Też no, dwudziesty pierwszy to jest jednak noc szamana, piętnasty to jest tylko przygrywka do przesilenia grudniowego, natomiast no, zapraszam i tu, i tu serdecznie. Dla wszystkich wspierających z poziomu horoskopy i prognozy będą nagrania dostępne, no myślę jeszcze przed Sylwestrem z tych spotkań, natomiast najlepiej spotkać się na żywo, najlepiej zadać też wasze pytania, też może porozmawiać troszeczkę, choćby parę zdań wymienić, no w cztery oczy, może nie, no bo to jest jednak w grupie, no ale indywidualnie sobie postaramy się odpowiedzieć też na jakieś wasze pytania i wątpliwości. Oczywiście będę mówił o kierunkach, będę mówił o Taisu i Suipo, o tych wszystkich wartościach, które obowiązywać będą w dwudziestym piątym roku, a rok ten no, zapowiada się równie ciekawie, bo w równie ciekawym momencie wypada w tym szalonym okresie dziewiątym, który jest tym przysłowiowym ciekawym czasem, <laughs> ciekawym czasem, obyś żył w ciekawych czasach. Ja pamiętam, jak nawet jest to na nagraniu z tego spotkania z dwa tysiące osiemnastego bodajże, czy końca siedemnastego roku z Jackiem Krygiem, jak Jacek tam e, po prostu e, no, tak wszystkim nam pożyczył do kamery, no to mamy, żyjemy, a że był dobrym prognostą, był e, wspaniałym znawcą, ekspertem Feng Shui, no to wiedział, co niesie czas. Jest to bardzo trudne zajęcie, prognozowanie i predykcje, natomiast no, ja cieszę się, że udało mi się wiele z tego, co się wydarzyło w ciągu ostatnich kilku lat dobrze przewidzieć i przepowiedzieć, bo tak jak powiedziałem we wstępie tego filmu, bazuję na bardzo dokładnym kalendarzu i bardzo dokładnych wskazówkach, które niesie metafizyka chińska, pięć przemian i cykl przyrody. I też trzeba powiedzieć, słuchajcie, że no my jesteśmy w tym dolnym cyklu stuosiemdziesięcioletniego cyklu, w jego ostatnim okresie, w okresie dziewiątym i pamiętajcie, że ostatnie sześćdziesiąt lat tego właśnie okresu dużego zaczęło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Obserwujcie ludzi, którzy są urodzeni w tym roku, rok wcześniej, rok później i patrzcie się, jakich doświadczają w życiu zdarzeń, bo oni są jak dosłownie miernik, jak papierek lakmusowy czasów, w których przyszło nam wszystkim żyć. Ci ludzie, no to są szczególne osoby, no bo są to osoby w znaku szczura urodzone. W osiemdziesiątym czwartym to jest szczur spełniony do elementu drewna, czyli to są ludzie, którzy realizują swoje pomysły, wcielają w życie swoje idee i żyją według swego ideału. Jaki to ideał, jak im to wychodzi, no to trzeba się rozejrzeć wokół. Ja z szczególną sympatią darzę szczury, bo wiem, że ich naturalne cechy pozwalają im w okresie dziewiątym cieszyć się obfitością, dobrobytem. O tym też będę mówił w kontekście jakby każdego znaku zodiaku, co niesie los w prognozie tej rocznej w Warszawie i w Krakowie. No i będę też właśnie akcentował, które znaki są wyróżnione i w jaki sposób, które mają lepiej, które gorzej. Oczywiście taki ranking też już przygotowałem. Natomiast chcę się skupić też na bardzo ważnej rzeczy, czyli to są heksagramy, to są heksagramy, definicja i filozofia węża oraz też wskazówka postępowania i wskazówka tego, jak będzie trend roku wyglądał w myśl I Ching, bo jak na razie to nic lepszego ludzkość nie wymyśliła, jeśli chodzi o wyrocznie, i ta wyrocznia jest ciągle żywa i ciągle funkcjonująca, i to jest wyrocznia I Ching, czyli Księga Przemian.
Będę też polecał książkę. Będę polecał książkę, bo tych wydań było kilka w Polsce różnych, a ostatnio trafiłem na wydanie, uważam, w tłumaczeniu bardzo doskonałe i zaprezentuję tą książkę. Wydaje mi się, że każdy, kto czuje tro, choć troszeczkę potrzebę zgłębienia metafizyki chińskiej i takiej uniwersalnej prawdy, którą niesie taoizm, no to powinien tą książkę kupić. Także to też zaprezentuję i postaramy się wczytać też w ten piękny i mądry tekst. Moi drodzy, dzisiaj, no dwudziestego drugiego grudnia, przepraszam, dwudziestego drugiego listopada, śnieg spadł, bo miał spaść mały śnieg, dwa tygodnie małego śniegu przed nami, potem śnieg wielki, potem mały mróz, wielki mróz, no bo jesteśmy w okresie yin, w okresie zimy, czyli w okresie wody, rozmyślań, kontemplacji, snucia planów, wizji, jak wasze sny wyglądają w tym okresie, jakie są wasze uczucia, jakie są wasze pragnienia, to wszystko teraz możecie zgłębić, bo to do was samo przyjdzie i się wyostrzy. Kochani moi widzowie, no wszystkie filmy, które będą w nowym roku wchodzić, będą oczywiście z poziomu wsparcia dostępne. Nie będzie już takiej z mojej strony otwartości, zaufania, jak było wcześniej, że dużo tych takich mnie zwłaszcza energetycznie kosztujących wystąpień z różnymi też gośćmi, no one będą tylko i wyłącznie z poziomu wsparcia, no bo mm, uważam, że tak jest lepiej, żeby to był klub, żeby to było troszeczkę bardziej ekskluzywne, tym bardziej, że wiem, ile mnie to kosztowało wysiłku, zabiegów, siły, pracy, energii, sprzętu i wszystkiego. I ten format zdrojowej, który był do tej pory, będzie odchodził w zapomnienie i będzie to raczej miejsce, które jest dla wybranych, a nie dla wszystkich, którzy też, no nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile ja muszę usuwać różnych dziwnych <laughs> komentarzy i opinii, różnego rodzaju pomyj, które się wylewają głównie na mnie. No, także tak to wygląda. No, chcąc siłą rzeczy jestem tutaj jakby siłą sprawczą i motorem tego wszystkiego, to też ta energia w moją stronę płynie. Nie jest to łatwe, nie jest to lekkie i wierzcie mi, że ja już nie chcę, żeby to było miejsce zbyt publiczne, wolę, żeby ono było bardziej, bardziej dostojne, ekskluzywne, bardziej nasze, takie tutaj, niż, niż po prostu publiczne, no bo sami wiecie, jaka ta publika jest wokół. No, a zwłaszcza pogoda, zwłaszcza handra, zwłaszcza zima wyostrza niektórym hejterskie potrzeby. Moi drodzy, no co jeszcze miałem powiedzieć w tej tutaj krótkiej zajawce? Oczywiście dla wszystkich wspierających mnie i kanał, i nasz projekt Zdrojowa Prognoza grudniowa się ukaże przed początkiem nowego miesiąca. Myślę, że na Mikołaja będzie ona, że to jest dobry taki prezent też, prawda? Będzie oczywiście ona spójna, konkretna, tak jak zwykle. Dostałem też informację, że ostatnia ta listopadowa jest naprawdę profesjonalna i taka jak chcecie, i taka też postaram się, aby była grudniowa. Przemyślenia oczywiście wszelkie w niej zawarte i potrzebne i wskazówki się znajdą. Także zachęcam do wspierania, no i myślę o tym, jak ten format zmienić na nowy rok, jak to zrobić, no bo tak jak mówię, ta otwartość jest dobra, ale czasy są na tyle szalone i tego obłędu jest tak dużo, że przejdźmy w stronę klubowości, w stronę społeczności bardziej takiej, no, popartej tym, że my się jednak znamy i rozumiemy, a nie, że ktoś wpada, robi nam tutaj zamieszanie i wypada, bo chciał tylko pokazać, jaki jest mądry, i, a, że, a nawet lepszy o, niż my tutaj wszyscy. To, co się dzisiaj jawi tą trudnością, to jest błogosławieństwo tego momentu. I to, że jest eskalacja i po drabinie eskalacji wspieramy się, to też myślę, że to jest, będzie ten kubeł zimnej wody, tej zimowej wody yang, która nadejdzie, która otrzeźwi tych szaleńców, te szybujące smoki i wyjdziemy z tego o paradoksie cało, nawet kosztem wielkich wstrząsów. Natomiast Edward Okuń, malując swój piękny obraz, dał mi ogromną <laughs> inspirację, by się właśnie tak jak on się ustawiał wtedy sto lat temu do świata, żebym ja się ustawiał dzisiaj. No i tam jest symbolicznie związek pokazany, jest lotos, czyli wzniosłość, wzniosłość, duchowość, emocjonalność i jest zamknięcie na zło ze świata otaczającego i na podstępną kostuchę, która czyha i przygląda się z ukosa. No, także moi drodzy, cieszmy się życiem. Zapraszam do Warszawy piętnastego, do Krakowa dwudziestego pierwszego. Cieszę się, że oglądacie. Cieszę się przede wszystkim z komentarzy. Proszę, komentujcie. To, co się dzieje, to jest tylko i wyłącznie postawa smocza w kontekście smoku, smo-, roku smoka. I tak jak powiedziałem już ostatnio, czujmy tego smoka, póki trwa. A o wężu opowiemy sobie w bardzo dobrym, kontemplacyjnym momencie już w grudniu. Pozdrawiam Was serdecznie i całuję. Bądźcie zdrowi, cieszcie się śniegiem, cieszcie się małym śniegiem, wielkim śniegiem. Na Mikołaja prognoza dla wspierających. Dużo dobrego Wam życzę i wracam do pracy nad noworoczną prognozą dla naszej zielonej kobry, pięknej i eleganckiej. Bądźcie zdrowi, hej!